W Bazylice Archikatedralnej w Częstochowie znajduje się tablica pamiątkowa ufundowana przez wiernych, upamiętniająca zmarłego księdza Bolesława Wróblewskiego. Dowiadujemy się z niej, że był pierwszym proboszczem katedralnej parafii Świętej Rodziny, budowniczym tej świątyni, a przy tym też opiekunem ubogich i sierot i czcicielem Matki Bożej Częstochowskiej. I dziś właśnie o tej postaci rozmawiać będziemy z księdzem Pawłem Kostrzewskim, który jest już w naszym studiu. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
No właśnie, księże, to jest wielka postać, choć ja przyznam szczerze, że kompletnie nie wiedziałam, nie znałam i jestem zaskoczona, ale myślę, że wśród naszych słuchaczy też mogą być tacy, którzy nie znali i nie wiedzieli w ogóle o istnieniu księdza Bolesława Wróblewskiego, a to, jak się okazuje, naprawdę ważna postać.
Tak, niewątpliwie wielka postać, a jak wielka chociażby świadczy wypowiedź naszego pierwszego biskupa, biskupa Teodora Kubiny, który w momencie, kiedy zwracał się do Stolicy Apostolskiej o odznaczenie księdza Wróblewskiego godnością protonotariusza apostolskiego, czyli infułata, w uzasadnieniu napisał następujące słowa, że ksiądz Wróblewski to wzór kapłańskiej gorliwości, znakomity mówca, gorliwy apostoł dzieła wstrzemięźliwości, ojciec sierot i ubogich, kolumna wiary i miłości, jeden z najczcigodniejszych kapłanów w Polsce.
Będziemy mówić o nim dzisiaj i przypominać jego postać też dlatego, że już niedługo w ratuszu miejskim naszym częstochowskim dostanie odznaczenie specjalne, wyjątkowe.
Tak jest, w najbliższy poniedziałek w naszym ratuszu odbędzie się uroczystość nadania księdzu Wróblewskiego tytułu Sprawiedliwy Wśród Narodów Świata, czyli odznaczenia, które otrzymują osoby zasłużone dla ratowania ludności żydowskiej w czasie drugiej wojny światowej. Rzeczywiście ten rys w biografii księdza Wróblewskiego jest godny podkreślenia, dlatego że ksiądz Wróblewski, będąc proboszczem parafii katedralnej w Częstochowie, miał wielkie zasługi dla ratowania ludności żydowskiej. Po pierwsze, trzeba pamiętać o tym, że parafia katedralna znajdowała się w bezpośredniej bliskości z gettem żydowskim i przerzucano dzieci z tego getta. Ksiądz Wróblewski następnie je umieszczał albo w polskich rodzinach, albo w domach zakonnych, chroniąc je w ten sposób od niechybnej śmierci. Ale drugą, nie mniej ważną zasługą księdza Wróblewskiego na tym polu było wystawianie metryk chrztu dla Żydów, które umożliwiały im wyrobienie no, nowych dokumentów, które również pozwalały im na przeżycie. I zachował się List księdza Wróblewskiego do jednego ze swoich krewnych, w którym opisywał właśnie tę akcję, którą, którą prowadził. Jeżeli można, to przytoczę fragment tego listu.
Oczywiście.
Ksiądz Wróblewski tak relacjonował. Dziś mamy odwiedzić kilka rodzin żydowskich pod Częstochową. Tam są nie tylko dzieci, jest też wielu dorosłych, którzy chcą teraz uchodzić za chrześcijan. Chrzest jest sakramentem naszego kościoła. Oni mają własny kościół, ale nie wolno im go odwiedzać. Ja daję im tylko te zaświadczenia, żeby w razie potrzeby mogli je pokazać Niemcom. Nie polewam ich wodą święconą, jeśli tego nie chcą, ale jak im daję ten papier, to robię nad nimi znak krzyża, żeby i Pan Jezus wziął ich pod opiekę. On przecież przyszedł na świat w ubogiej rodzinie żydowskiej, a dziesięć przykazań Bóg dał nam przez Mojżesza, który nie był chrześcijaninem. Mamy tego samego Boga. Wierzę, że On mi to oszustwo wybaczy. W porównaniu z ludzkim życiem każdy papier jest bez znaczenia. Tak więc, tak jak widzimy, tak jak słyszymy, ksiądz Wróblewski rzeczywiście zasługuje na to odznaczenie, bo ma po prostu wielki udział w ratowaniu ludności żydowskiej tutaj w Częstochowie.
To jest ogromna odwaga w tych czasach, w, w czasie koszmaru drugiej wojny światowej i tego, że z pewnością zdawał sobie sprawę, jak bardzo ryzykuje.
No, za pomoc ludności żydowskiej groziła kara śmierci. Mamy przecież przypadek w Częstochowie księdza Teodora Popczyka, który właśnie za tę pomoc, za wystawianie fałszywych metryk został rozstrzelany. Jeden z Żydów niestety został aresztowany i torturowany. Wyznał, że metrykę otrzymał od księdza Popczyka. Tajna policja niemiecka, Gestapo, zrobiła najazd na plebanię świętej Barbary i w trakcie tej akcji ksiądz Popczyk został śmiertelnie ranny. Tak więc mamy też dowód tego, że za tę posługę, za tę pomoc, no niestety, ale groziła kara śmierci.
Mhm. Tak przypomnę tylko, bo może nie wspominaliśmy o tym na początku, ksiądz Paweł Kostrzewski jest archiwariuszem w archiwum naszej kurii metropolitalnej. I ja zapytam, jak, jak to jest, księże? Czy jest sporo materiałów, sporo dokumentów właśnie dokumentujących to, co działo się wówczas i również działalność księdza Bolesława?
Mamy, tak, mamy sporo informacji. Niemniej ten aspekt, o którym mówimy, pomoc ludności żydowskiej, jest akurat najmniej reprezentowany, jeżeli chodzi o archiwalia, ale co do życia, co do działalności księdza Wróblewskiego mamy bardzo dużo materiałów, które znajdują się zarówno w naszym archiwum Archidiecezji Częstochowskiej przy ulicy Świętej Barbary, jak i w archiwum Kurii.
Mhm.
A co więcej, kilka lat temu odnaleziono przy remoncie parafii plebanii w Praszce kronikę tamtejszej parafii, którą współtworzył jako proboszcz w Praszce ksiądz Wróblewski. Bo warto dodać, że zanim przybył do Częstochowy jako pierwszy właśnie proboszcz parafii Świętej Rodziny, to wcześniej przez siedem lat posługiwał w Praszce i właśnie z tego okresu mamy kronikę Tak jak powiedziałem, która również nam obrazuje życie i działalność tego kapłana.
Mówimy o czasach drugiej wojny światowej i niestety świadków tych zdarzeń jest już coraz mniej na, na świecie, ale czy są jeszcze jacyś ludzie, którzy pamiętają księdza Bolesława, jeszcze mogą o tym opowiedzieć?
No, myślę, że tak, że na pewno, na pewno są. Ja osobiście do nich jeszcze na ten moment nie dotarłem. Natomiast tak, jeszcze świadkowie drugiej wojny światowej żyją. Ale co więcej, też warto pamiętać, że po prostu w rodzinach jest przekazywana pamięć o ważnych wydarzeniach i ważnych postaciach.
O, to ważne, tak.
I ksiądz Wróblewski w takiej pamięci zbiorowej, społecznej się również bardzo dobrze zapisał i zachował.
Powiedzmy w takim razie też dwa słowa, jeśli możemy, o tym, że to jest właśnie budowniczy naszej archikatedry pięknej.
Uściślając, współbudowniczy, bo nie on był inicjatorem, inicjatorem budowy katedry, ta budowa kościoła już trwała. Natomiast on rzeczywiście wszedł w ten, można powiedzieć, łańcuch budowniczych i rzeczywiście też położył wielkie zasługi, co do, zwłaszcza do wyposażenia katedry, do wykończenia. To właśnie za jego posługi katedra została udostępniona, otwarta dla posługi liturgicznej.
Mhm. Co jeszcze możemy powiedzieć o księdzu Wróblewskim? Bo jak sobie tak troszkę czytałam o nim, żeby cokolwiek wiedzieć, to wyszło też z tego, że był ogromnym orędownikiem Matki Boskiej Częstochowskiej, że to ona go tak właśnie prowadziła.
Tak, niewątpliwie to też niezwykle ważny rys fundamentalny dla pobożności księdza Wróblewskiego. We wspomnianej przeze mnie kronice parafii Praszka na przykład czytamy o tym, że ksiądz Wróblewski wraz z mamą i siostrą odbył pielgrzymkę do Lourdes w podzięce za zdrowie swojej matki. Tak więc rzeczywiście ten, ten rys pobożności maryjnej był bardzo ważny też w jego życiu.
Mhm.
Zresztą no, też jak tu już był oczywiście w Częstochowie, to wielokrotnie bywał na Jasnej Górze, zwłaszcza z posługą kaznodziejską, tak więc no niewątpliwie Matka Boża odgrywała ważną rolę w jego życiu.
A powiedzmy w takim razie, bo wiemy, że ryzykował swoim życiem, podejmował się naprawdę niebezpiecznych, ale i pięknych, pięknych zasług, pięknych gestów wobec ludności żydowskiej tamtych lat. No właśnie, jak wyglądało to dalej? Jak wyglądały te kolejne lata, kiedy już ta druga wojna światowa na szczęście miała swój finał?
A ja bym powiedział nieco inaczej, pani redaktor, że właśnie ta posługa na rzecz ludności żydowskiej, zwłaszcza dzieci, była tak naprawdę kontynuacją całego życia księdza Wróblewskiego i oczywiście znalazła także kontynuację i po zakończeniu drugiej wojny światowej. Natomiast los dzieci, los sierot, półsierot był zawsze bardzo bliski księdzu Wróblewskiemu. No, trzeba przede wszystkim pamiętać, że ksiądz Wróblewski był założycielem zakładu dla sierot przy ulicy Piotrkowskiej siedemnaście, tam gdzie dzisiaj znajduje się niższe seminarium duchowne.
Mhm.
Warto też pamiętać o tym, że dzięki swojej posłudze, zarówno tej duszpasterskiej, jak i na polu społecznym, zyskał sobie ogromne, ogromną, ogromny szacunek mieszkańców Częstochowy, ale także i regionu wieluńskiego i dzięki temu został wybrany jako poseł do Sejmu Ustawodawczego. I ta jego Praca w parlamencie, no to przede wszystkim była praca na rzecz dzieci, na rzecz ubogich.
Czyli nigdy nie zapomniał.
Nie, nigdy nie zapomniał o dzieciach i one były mu bardzo bliskie, a szerzej mówiąc, no, działalność taka społeczna, patriotyczna była także wielki, ważnym wymiarem w jego, w jego życiorysie. To warto wspomnieć, że on współtworzył na przykład w okresie walki polsko-ukraińskich o Lwów Komitet Niesienia Pomocy dla Lwowa. W czasie Powstań Śląskich działał w Komitecie Niesienia Pomocy dla Górnego Śląska. W czasie, kiedy toczyła się wojna polsko-sowiecka w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, on zorganizował wraz z mamą kuchnię i herbaciarnię dla żołnierzy, którzy wyruszali na front. On był prezesem Towarzystwa Dobroczynnego, Dobroczynności w Częstochowie. On także nadzorował działalność przytułku dla starców przy ulicy Ogrodowej. On miał także swój udział w działalności Zakładu Związku Zawodowego Chrześcijańskiej Służby Domowej. Tak więc chociażby to świadczy o tym, jak ważną rolę odgrywał w jego życiu drugi człowiek, zwłaszcza ten, ten ubogi, biedny, który po prostu potrzebował pomocy i tę pomoc ksiądz Wróblewski udzielał i ją organizował dla tych ludzi.
I to jest to piękne powołanie, które otrzymał. A tak dla księdza też prywatnie, osobiście, jakby patrzeć właśnie na postać księdza Bolesława, jest coś, czym szczególnie ujmuje?
O, niewątpliwie tak. Historia jest nauczycielką życia, a biografie kapłanów, którzy owszem żyli już jakiś czas temu, także mogą stanowić wzór wielu postaw. No i po pierwsze, wspomniana już tutaj przez nas ta pobożność do Matki Bożej. Drugi człowiek, właśnie ten zwłaszcza ubogi, pokrzywdzony, ale także taka gorliwość pracy duszpasterskiej, bo nie zapominajmy o tym, że to właśnie to duszpasterstwo, troska o zbawienie innych ludzi była sednem jego, jego życia, jego, jego pracy jako, jako kapłana. Także działalność patriotyczna. Nie wspomnieliśmy o tym, a warto to uzupełnić, że ksiądz Wróblewski był zapraszany z posługą kaznodziejską na najważniejsze uroczystości patriotyczne. Już jako proboszcz w Praszce, a później tutaj w Częstochowie, na przykład kiedy Polska odzyskała niepodległość, na Jasnej Górze zostało zorganizowane wielkie nabożeństwo dziękczynne. To, całe, to nabożeństwo celebrował proboszcz parafii świętego Zygmunta, już wówczas biskup nominat lubelski Marian Fulman, ale kazanie głosił ksiądz Bolesław Wróblewski, tak więc no, szczycił się e, sławą dobrego, wybitnego, wziętego, płomiennego kaznodziei.
No właśnie, a czy jest jego postać też znana i podziwiana przez młodych ludzi? Bo wiemy tutaj pytanie do, do księdza jako do wykładowcy chociażby właśnie w Wyższym Instytucie Teologicznym.
Moi studenci znają księdza Wróblewskiego, natomiast młodzież no, zna na tyle, na ile on jest propagowany, dlatego bardzo dobrze, że dzisiaj ta audycja ma choćby miejsce tutaj w rozgłośni Radia Fiat, bo to niewątpliwie pomaga rozpropagować takie postacie.
Mhm.
No, niestety nieco, nieco jednak zapomniane i myślę, że ta uroczystość nadania tego tytułu na Sprawiedliwy Wśród Narodów Świata pozwoli nieco odkurzyć postać księdza Wróblewskiego, który na pewno jest dalej znany tu w parafii katedralnej, ceniony. Tak jak powiedzieliśmy, w tej pamięci społecznej zachował się, ale szerzej nie jest znany i na pewno warto go rozpropagować. Chociaż warto też wspomnieć, że istnieją liczne publikacje na, na jego temat. Książka autorstwa księdza profesora Jana Związka, poświęcona księdzu Wróblewskiemu, liczne hasła e, słownikowe. No ale to jest e, literatura, którą, e, do której przede wszystkim sięgają naukowcy, natomiast w tym szerszym zakresie na pewno jest tu dużo do zrobienia, żeby rozpropagować tę postać.
Mhm. Ale warto rzeczywiście wiedzieć i tak jak ksiądz powiedział, ta uroczystość, która odbędzie się w poniedziałek, to jest ten moment, który gdzieś znowu rzuci światło na postać księdza Bolesława. Jak wiemy, jest to impreza, w cudzysłowie, tak to nazwijmy, wydarzenie, które jest zamknięte, nie można się na nim pojawić, ale można tak czy inaczej duchowo uczestniczyć i czy będzie gdzieś właśnie oprócz tej tablicy, tablicy upamiętniającej w archikatedrze naszej Świętej Rodziny, jest gdzieś jeszcze jakieś miejsce, w którym możemy spotkać na przykład coś, co byłoby rodzajem upamiętnienia księdza Bolesława?
Trudno mi w tym momencie powiedzieć, natomiast przeżywamy stulecie naszej diecezji częstochowskiej. Na pewno jest to okazja do tego, żeby upamiętnić ważne postacie i myślę, że obok tej tablicy księdzu Wróblewskiemu należy się w tych parafiach, w których posługiwał, takie czy inne upamiętnienie.
Okej, bardzo dziękuję w takim razie. Zapraszamy do tego, żeby zgłębiać tę historię ziemi częstochowskiej i nie tylko, bo jest niesamowita i kryje niesamowite postacie, jak właśnie księdza Bolesława Wróblewskiego. A ze mną był dzisiaj ksiądz Paweł Kostrzewski. Bardzo dziękuję, związany i z Archiwum Kurii Metropolitalnej, i z Wyższym Instytutem Teologicznym między innymi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.